Czytania, zarówno pierwsze czytanie, jak i Ewangelia. W pierwszym czytaniu widzimy proroka Eliasza, który wraz z wdową z Sarepty Sydońskiej próbuje przejść ten czas trudny, czas głodu. W tej, w tym spotkaniu z wdową jakby prowokuje ją do ogromnego zaufania, zaufania Panu Bogu, zaufania, które mówi, że przecież warto wszystko postawić na Bogu, warto zaufać do końca. Wdowa nie miała nic dla siebie, wiedziała, że niedługo umrze, ale na słowo proroka powiedziała tak: zgadzam się, zaufam. Dzisiejsze czytanie jest czytaniem o zaufaniu, zarówno to pierwsze czytanie, jak i Ewangelia, ogromnym zaufaniu do Pana Boga, bo Bóg, który kocha człowieka, nie pozwoli człowiekowi pójść donikąd. On ma zawsze dla nas piękny plan, plan, który jest jakby odpowiedzią na nasze zaufanie. W Ewangelii widzimy, jak wdowa, która wrzuca do skarbony dwa pieniążki, daje wszystko, co ma. Można w tym geście zobaczyć też gest ogromnego zaufania, ale zarazem gest darowania Panu Bogu całego naszego życia. Nie ofiarowania Mu tylko pięknych chwil w naszym życiu, nie ofiarowania Mu tylko tego, co jest dobre, tego, co jest pozytywne, tego, co nas cieszy, ale w tym drugim pieniążku wrzuconym do skarbony możemy widzieć również drugą stronę naszego medalu, drugą stronę naszego życia, czyli również to, co jest negatywne, to, co nas boli, to, co nas przerasta, to, co staje się naszym problemem. Może warto właśnie patrząc na dzisiejsze czytanie powiedzieć Panu Bogu: Panie Boże, ofiaruję się Tobie cały, nie tylko to, co mi się udało, ale również to, co jest moim problemem, to, co jest moim grzechem, to, co jest moją słabością. Chcę ofiarować Ci się cały. Wiem, że chcesz dla mnie dobra, że życzysz mi dobra, więc przyjmij mnie takiego, jakim jestem i spraw, aby te dwa pieniążki wrzucone do skarbony, te dwa pieniążki ofiarowane Tobie, czyli całe moje życie, wszystkie wydarzenia mojego życia stały się dla mnie zapłatą na to, by przyszłość moja, czy tu na ziemi, czy w niebie, stała się lepsza, stała się święta.